In the beginning, there was shit. Literally, nothing but void and darkness. That's how the darkness
The darkness.
Cześć, ja jestem cydi i kontynuujemy naszą grę w The Darkness. Myślę, że to będzie już pełny let's play na 90, tak 9%, jeśli gra na przykład mi się potem raczej fatalnie nie znudzi czy coś takiego, a raczej nie, zobaczymy. Teraz mamy też broń, którą możemy zabić przeciwników. Mamy dwie bronie, którymi będziemy zabijać. Ale przed tym przygotujmy sobie kolegę, który się zaciął chyba.
It's Estacado! He's still alive! You were supposed to
A, gra mi się coś... A, jestem w świetle, jestem w świetle. Was z daleka nie trafię. Ale trafię was w ten sposób. Chyba trafię. Chociaż niekoniecznie. Siemka. Ha, trafiłem. I tego kolegę. Ha, tak samo. Jak jasno, jak tu jest ciemno. Nie wiem, co mnie niby oświetlało. Ale weźmy sobie drzwiczki. No, jak za daleko. No i gdzie jest nasz przyjaciel jakiś? Bo nie widzę. Mamy amunicję na pewno.
Piece of shit!
A tam nasi koledzy.
Hey, Jack! He's tearing him to pieces!
Przecięliśmy gościa na pół. A ty czemu nie zginąłeś? I drabiną gościa zabiłem. Mam mało życia, co jest problemem chyba. Małym. Czekajcie, jak się wysysa życie, pytanie. Bo jeszcze nie wiem. Wiem, jak podnosić ludzi, ale wiem, że się da wysysać życie też. Przynajmniej taką mam nadzieję i tak myślę właśnie. Zabiłem. Łatwo poszło. Chyba że po prostu zabijając to będzie szło. Nie wiem. O, udało się. Gdzie jesteśmy?
You again. I was wondering when you were gonna show up.
Jakiś potwór.
I got estacado. He's over here. You're not so tough now, are you?
Który jest najwyraźniej po naszej stronie, tak.
Hello, monkey. It's been too long. Give us a hug.
I'll pass, but thanks for the help. What's that smell?
You tell me. I came from your noggin. Or did you forget that already? Come on then. Let's move.
Okej, ruszamy z naszym nowo poznanym, pięknym, kulturalnym przyjacielem. Uzi nam dał.
Give us a hand with the door, would you, monkey?
A tak możemy zmieniać. O, takie ustawienie mi się podoba. I rozwalamy drzwiczki.
Let's kill someone. Move it, move it. Places to go, people to kill.
Ale pytanie, jak się... Fuck, to mnie zabija. Pytanie, jak się wysysa te życie. Bo z życiem u mnie problem. Tu znowu światło. Trzeba uważać na to. Jakby nie patrzeć, bo potem będzie z tym ciężko.
Check it out, monkey.
Jak się domyślam. Da się to rozwalić?
You can use this to get some of your mojo back.
Chyba nie.
Go on.
Czyli tutaj możemy kupywać talenty, których jest sporo. Aha, okej, mamy. Jedzenie serca. Use N and M to cycle through the four talent trees. Aha. Nic nie zrozumiałem, ale... A, o to chodzi. Dobra, już czaję. I N i M obracam tym, tak? Aha, w ten sposób chyba o to chodzi, tak? Ile mam tych talentów? A, dobra, ja te talenty kupuję za te punkty, esencje, tak? Jeśli esens to esencja, tak? Nie jestem pewien, ale dobra. Health Execution, grab... Dobra, weźmy to. I back.
Nicely done. Let's keep an eye out for these then, shall we?
I teraz możemy go wziąć
See if we can make you tick-tack again, eh?
i zjeść mu serce. Okej, dobra. Już zrozumiałem mniej więcej, o co w tym wszystkim chodzi.
Bollocks! It's locked!
Do me a favor. See if you can open that box up there.
No, odsuń się. Jednak nie? Aha, czyli w ten sposób też można.
Estacado's over here!
Jakby nie patrzeć.
Kill that fucking thing!
I...
Get it off me! Got me! Waste that fucking thing! Screw you, Jackie!
A, to on. Mylę go ciągle z przeciwnikami. Jedz serce.
Asshole! No way!
I...
I'm gonna close.
O, łatwo ich się pokonuje. Na razie się przyzwyczaję do tego sterowania całego, bo jest ono dość trudne, naprawdę. Przynajmniej jak na pierwszy raz. Czy ja Uzi wyrzuciłem? Nie żartuj. I weźmy, rzućmy sobie to. I kucnijmy sobie i teraz w ten sposób. Jakieś asysty dostałem. Tu jest światło niby. A faktycznie. Serce. Amunicja mi się skończyła. Ale mamy jeszcze pistolecik. Okej. Aha, czyli jak z nim jesteśmy, to dostajemy punkty za asysty. Tak jakby. Tu, a, to z tamtej strony ktoś strzela. Weźmy sobie drzwi i weźmy sobie... Ha, pięknie. Kolejne drzwiczki. Trafię? Ha, pięknie. I teraz. Czemu oni nie giną? Czy to moi są? Najwyraźniej to moi są.
They went that way, down into the subway.
Tak więc ich sobie odpuścimy.
Who the fuck are these guys, Jackie?
Mamy odeprzeć atak, tak? Czy coś takiego? Kto? Ktoś we mnie strzelał, ale na razie chcę tymi się zająć. Z pistoletu ich. Szkoda, że do Uzi nie mamy amunicji. No, ktoś tu jest. No, na razie jeszcze ciężko mi to idzie. Ciężko do mnie dochodzi to sterowanie, ale to coś innego, tak? Taka wymówka, powiedzmy. Weź to. I szukamy przeciwników, których już nie ma?
We'll make sure nobody follows you.
Czy są? Dobra, zobaczę, jaką mam misję.
Give 'em hell, Jackie!
Pursue the attackers into the subway. Przeprowadzić do
Please, God, save me from all this excitement.
subway, co to było, metro? Nie, tak, metro. Jednak mój angielski nie jest fatalny. Aż, tak.
Idziecie oni? Idą oni? Chyba nie. Ale ich strata. Jest tu ktoś? Chce mi się... Ups. Przeniosło mnie? Albo po prostu kolejna misja. Nie wiem. Całkiem możliwe, że kolejna misja. Butelka. Jeśli tak, to... Jak to zniszczyć? Pytanie jeszcze. The door can't be grabbed until the light in. Aha, mam zniszczyć światło. I teraz. Ciągle zapominam o tym, że światło nas zabija. To jest trochę problematyczne. Mogę tu wejść z nim? Nie. Szkoda trochę, ale tu ciągle jest to światło.
I don't believe this! Thought you were supposed to be tough, you fucking fairy!
Nie.
You ain't so tough, you freak!
Okej, przejdę tędy, przejdę. Przecież mogę to światło niszczyć. Ciągle o tym zapominam. I teraz jeden. Ha, pięknie.
Take whatever you want, as long as I get some answers.
Jemy sobie serca naszych przeciwników. A wy słyszycie moje krzesło głośne. Da się tędy przejść? Da się. To idziemy dalej.
You can take me down! Who the hell sent you?
Da się jeszcze bardziej go pociąć? Da się. I teraz... Już bardziej się nie da. Zjedzmy sobie serce. I teraz weźmy go. I teraz... Ha. A on już chciał go... A on już chciał się nim... Co? Czy on się tu właśnie odlał? Chyba tak. No, nieważne. Boją się mnie trochę. Niech się boją. Czemu nie trafiłem? Zjedzmy sobie serduszka. A, tu jest światło, wróć. Giń. Giń. Giń, mówię. Okej, teraz ty.
Pięknie. Iść tam, czy nie iść tam? Chodźmy tędy. Okej, tu mamy sklep z talentami. Czyli taki fajny element RPG wplątany do tej gry. Tak więc, co tu mamy? Garment Hearts in an... Co ja mówię? Earn an extra 20% esencji, a gdy zjemy serce, czyli esencja to te punkty, tak? Czyli tak jakby będziemy więcej punktów mieli. W tą stronę N. Kombinacje, tak? Jakieś combat, coś tam. Demonic Lift. Slash an enemy into the RN. Weźmy to. Nie wiem, co to nam da, ale z nazwy jest fajne. Okej, tam są. I teraz ty jeszcze żyjesz? No, zły moment, ale nie taki fatalny, tylko znowu to światło. Na razie serce mi nie jest potrzebne. I możemy się zająć naszymi kolegami. Uuu, jak ich przejechało. Na tory raczej nie da się iść. Jak się domyślam. To sobie coś, myślę, weźmy i rzućmy w nich. Da się to? Nie ma tu nic do wzięcia. No to biegniemy. Na hardcora.
Estacado's coming. Do it now.
Okej. I teraz zjedzmy sobie serce. Co by było życie. I chyba może na górę pójdźmy. Popodnośmy sobie bronię. Amunicja. I mamy znowu... A tam nasz... Nie, tego załatwię z pistoletu może. Bo raczej z niczego go nie trafię innego. O, i padł. Szybko padł. Nawet. Ale co mamy zrobić? Pytanie. Tu raczej nic. Aha, backspace zadania. Find. Mamy zabić przeciwników, tak? Ale jakoś ich nie widzę. A już widzę.
You're dead, Estacado!
No. Już myślałem, że tu nie ma jak się schować. A na szczęście gra za nas sama postąpiła w najlepszy dla nas możliwy sposób. I przy okazji pociąg załatwił naszych przeciwników. Co to jest? Aha, on stąd się wyłonił. I tak to było pokazane. Weźmy kawałek jego. Będzie na naszą obronę. I tniemy. Tniemy koszta. A ty co, należąco żyć? O, to mogę używać tego i tego naraz. Ciekawie. Zjedzmy sobie serce. Dwa serca. Jeszcze tego. On tu się chowa? Tu się chował. Ta gra właśnie była bardzo znana z tego systemu zjadania serc. Przynajmniej ja o niej właśnie głównie z tego słyszałem. No i z tego, że jest taka brutalna.
Dance with me, Jackie.
Nie, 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 nie. No i co? Przejechał Jenny pociąg. My jesteśmy w szpitalu.
Where the hell am I?
Tak, gdzie do diabła jestem? Johnny. Jestem Johnem, tak? Czy... A nie, to jest Johnny.
So let's say you live in a big house and you own some books. I mean, some other fucknuts might live at the North Pole and they own a lawnmower, but that don't mean nothing.
On był wcześniej, jak opowiadał nam tą historię całą.
I can keep a secret. I can keep a secret. Just let me go and I won't breathe a word. Scout's honor.
Jest jakimś...
Johnny? Johnny fucking Powell. What are you doing here? And where the hell are we?
You let stupid stuff get in your head, then it gets all jumbled and weird and people think you're nuts. Come find me, Jackie.
Jest jakiś psychiczny, jak widzę. No ale dobra. Czyli jesteśmy w jakimś szpitalu dla chorych umysłowo.
Hello.
Pogadajmy teraz z Tonym.
Tony, Tony, what happened? Did you find the guys who hit us at the restaurant?
Sometimes I can't tell the difference between a fruit and a vegetable.
Okej.
Jesus Christ, what is this place? I gotta get out of here.
I like grapes. I don't like beans. I like strawberries, though.
Ten tylko o jakichś owocach.
You got any fruit? Have we met?
Spadaj.
Dr. Vic says I'm doing.
You are The bringer of death.
The fuck was that?
Nie mam pojęcia, co to jest. Jak już nasz bohater pyta. Ale idziemy dalej.
Jackie, over here!
Już nie jesteś...
Jesus Christ, Jackie, we thought you was dead. What happened back there?
Już nie jest chyba maniakiem owoców. Pogadajmy z nim.
I handled things, like I always do. What the hell's going on, Tony?
Hell if I know, boss. Look, we gotta get out of here. You go in your limo, and I'll go ride in the car with Vinny. He busted up a couple of ribs, but he's gonna be fine.
Okej. O, mam jakiegoś achievementa.
The first time you use the darkness, it scares you.
Chick please. Chicken please.
But once you've tasted it, you can't stop. It's all you think about. Like I said, it consumes you. Every second of every day for the last 2 fucking years, I kept myself in check. Gritted my teeth and kept it buried. Oh, now it's back. And I can feel what it's doing to me.
So, I guess setting you up with the twins didn't go so good, huh?
Yeah, no shit. I'm glad you're all right, Vin. Now can you tell me what the fuck just happened?
I don't know. I saw some weird-looking guy had a limp. It was crazy. Like, one minute he's there, the next minute the guy just fucking disappears. I don't know. I must have hit my head or something. Look, anyways, Jimmy says he's got a lead on the crew that hit us.
Good. I'll find Jimmy. Tell him to meet me in my office. I'm gonna head upstairs.
Yeah, sure. Whatever you need, Jackie.
Okej, tutaj skończymy ten odcinek. Myślę, że było w miarę ciekawie. No i przejdziemy się tutaj w kolejnym odcinku. Pójdziemy do naszej sypialni na górze. O, tam. Tam, tam, pięknie. No i tyle w tym odcinku. Dajcie tą łapkę w górę, w dół, komentarz i cześć.